Drugim z moich skończonych customów jest Valegro, przemalowany z maści gniadej bądź skarogniadej, już nie pamiętam dokładnie, na maść siwą jabłkowitą. Siwe jabłkowite to to, co tygryski lubią najbardziej. I sprawiło mi ogromną frajdę malowanie tego pana. Jeśli przy Dominante bawiłam się świetnie, to przy Valegro bawiłam się wybornie. Choć siwa jabłkowita jest maścią trudną i wymagającą, by wyglądała realistycznie, to mimo wszystko jest to maść, którą maluję najchętniej i sprawia mi najwięcej satysfakcji. Doprowadzenie go do takiego cudownego stanu zajęło mi około 1,5 miesiąca, także widzicie, że to nie jest taki szybki proces. Każde jabłuszko trzeba zrobić oddzielnie, każdy cień należy zrobić oddzielnie. Często też dochodzi włoskowanie w niektórych rejonach, na przykład uszu. Jednak taki trud i mozolna praca naprawdę się opłacają, bo efekt wychodzi bardzo fajny. Bardzo naturalny, niewymuszony, bez żadnych ostrych krawędzi czy konturów. Sam Valegro jest przepięknym moldem i uważam, że w tym malowaniu zyskuje jeszcze więcej. Spójrzcie, jaka jego twarz jest teraz ekspresyjna. Bardzo chętnie zachowałabym go dla siebie. Jednak oczywiście malowałam go dla kogoś i musi wrócić do swojego domu. Mam nadzieję, że swojej właścicielce spodoba się tak bardzo, jak mi się podoba. O, tu widać włoski w uszach. Tak samo jak u Dominante koń ma namalowane szczegóły oczu. Źrenica, tęczówka, rogówka, wszystko jest na miejscu. I możecie tutaj dostrzec różnicę w kolorze oczu. U Valegro jest to typowy kolor dla maści podstawowych, a oczy u Dominante były dużo jaśniejsze i bursztynowe. Valegro ma także zrobione kopyta z podkowami. Niespecjalnie lubię podkute konie, ale musiałam trzymać się oryginału. Tak więc Valegro jest podkuty. Na przodzie są to po 4 gwoździe z każdej strony kopyta. Na tyle po 3 gwoździe z każdej strony kopyta. Według zdjęć referencyjnych podkutych koni. Więcej zdjęć Valegro oraz Dominante znajdziecie na moim blogu. Link zostawiam w opisie. Gdybyście chcieli zamówić u mnie malowanie, to niestety na ten rok nie mam już miejsc. Jeśli ktoś byłby chętny, to musi poczekać dopiero do przyszłego roku, kiedy znowu otworzę zamówienia. Dziękuję za obejrzenie filmu. Na dzisiaj to już wszystko. Trzymajcie się ciepło. Cześć!